Schizofreniczny chichot sędziego bajdziarza, Krzysztofa Koczenasza. Szwindlerskie posiedzenie celebrowane przez notorycznego przestępcę sędziego Krzysztofa Koczenasza w sprawie o sygnaturze akt dwa W czterysta czterdzieści osiem na czternaście, dotyczącej spreparowanego procesu niepokornemu Rafałowi i Mariuszowi Krzyształowskim, o rzekome wykroczenie na terenie Sądu Rejonowego w Szczecinku.
Sprawa Rafała Krzyształowskiego, Mariusza Krzyształowskiego.
Dobry. Gdzie, panie sędzio? Dobrze.
Nie wiem. To jest posiedzenie w przedmiocie rozpoznania zażalenia. To jest tak. W dniu dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku obwiniony został zatrzymany.
Obwinieni.
Obwinieni obydwaj. Mariusz i Rafał Krzyształowscy i doprowadzeni do Wałcza do miejsca wskazanego przez sąd, to jest
Panie sędzio, pan bajki opowiada. Jak doprowadzeni? Nigdzie nie zostaliśmy doprowadzeni.
było zarządzenie o zatrzymaniu, doprowadzeniu obwinieni.
Ale nigdzie nie zostaliśmy, pan, pan, pan w ogóle nie ma pojęcia, co w aktach jest. Że pan bajki opowiada, panie sędzio. Proszę, proszę pana policjanta spytać, jak było.
Dobrze, zostało złożone zażalenie na zarządzenie o zatrzymaniu i doprowadzeniu obwinionych.
Ale konkretnie dokąd? Nie, nie, niech pan to podaje do protokołu.
Czy obrońca, który składał zażalenie, ma coś do dodania?
Wysoki Sądzie, mam tyle do dodania, że można powiedzieć bardziej do podsumowania. W mojej ocenie tak samo zarządzenie o tym zatrzymaniu, jak i jego wykonaniu były bezzasadne, nielegalne i nieprawidłowe. Jeśli chodzi o samo zarządzenie, no to było ono niezasadne i nielegalne, natomiast jeśli chodzi o samą czynność zatrzymania, było ono nieprawidłowe. Mianowicie zasadność w tym przypadku to jest to, czy zostały spełnione warunki do tego, aby moi klienci mieli być poddani temu badaniu psychiatrycznemu. W mojej ocenie te warunki nie zostały spełnione, ponieważ, tak jak tu już wskazałem w zażaleniu, można poddawać osoby temu badaniu psychiatrycznemu w zakresie poczytalności czy też niepoczytalności, tylko wtedy, jeśli sąd dojdzie do wniosku, że do czynu zabronionego w ogóle doszło. Tutaj w mojej ocenie sąd przedwcześnie chciał poddać moich klientów badaniu psychiatrycznemu. Jeśli chodzi o legalność, to należy zbadać, czy to zatrzymanie było zgodne z prawem, czy w ogóle można zatrzymać osobę w danym postępowaniu celem doprowadzenia tej osoby do zakładu psychiatrycznego. W niniejszej sprawie no, ta przesłanka legalności nie została spełniona, ponieważ jak to wykazałem, w sprawach o wykroczenie nie stosuje się przepisów dotyczących zatrzymania celem doprowadzenia na badania psychiatryczne i sąd tutaj yy, działał niezgodnie z prawem, ponieważ nie miał żadnej podstawy prawnej do wydania takiego zarządzenia. Co do prawidłowości, czyli co do samych, yy, co do samego działania przez funkcjonariuszy policji, również to działanie było nieprawidłowe, ponieważ wejście do mieszkania celem poszukiwania, powiedzmy, osoby, która ma być zatrzymana, jest możliwe tylko w sprawach o przestępstwo. Nie jest możliwa w sprawach o wykroczenie. Tutaj funkcjonariusze postąpili nieprawidłowo i dlatego ja wnoszę, tak jak w zażaleniu, żeby sąd stwierdził, że w żadnym aspekcie ta czynność nie spełniała wymogów, to znaczy nie była ani zasadna, ani legalna, ani prawidłowa.
Prosiłbym przedstawiciela oskarżyciela. Czy pan ma coś do powiedzenia? Przepraszam.
Nie, nie.
Hmm. Obwiniony chciałby jeszcze coś powiedzieć?
W ogóle mam zastrzeżenia co do tego składu sędziowskiego, bo pan sędzia, procedując w sprawie karnej, dopuścił się wobec mnie całej serii po prostu przestępstw. Kłamał, oszukiwał w swoich tutaj, powiedzmy, wersjach dyktowanych do protokołu, co zostało opisane, udokumentowane w portalu internetowym Afery Prawa i Barwy Bezprawia oraz na filmach zamieszczonych na, na YouTube. I gdyby pan sędzia miał odrobinę honoru i godności, nie procedowałby dzisiaj w tej sprawie. Zresztą, jakim pan jest tutaj, można powiedzieć, sędzią, wynika z tego, że pan w ogóle nie wie, co w aktach sprawy się znajduje. Twierdził pan sędzia, że my byliśmy dowiezieni zgodnie z wytycznymi po prostu sądu, z jego nakazem. To są po prostu kłamstwa, panie sędzio. Pan sobie zakpił nie tylko z pokrzywdzonych, ale również ze swojej powinności służbowej. I w tej sprawie pan nie powinien procedować. I ja do pana apeluję, do pana godności, honoru, niech się pan wyłączy z tej sprawy.
Czy pan wie, że zostało wydane postanowienie przez Sąd Okręgowy w Koszalinie stwierdzające, że niestety Nie został uwzględniony Pana wniosek o wyłączenie sędziów, łącznie z ławą sądu.
Panie sędzio, sędziowie we własnej sprawie właśnie podejmują szereg takich właśnie decyzji, które urągają nie tylko temu urzędowi, jakim jest Sąd Rzeczypospolitej Polskiej, ale w ogóle godności Rzeczypospolitej Polskiej jako państwa.
Może to Pan odpowiedzieć.
I pan jako reprezentant tego właśnie sądu wie, jakie przewiny wobec mnie dokonał tutaj z adwokatem Cezarym Skrzypczakiem i gdyby pan miał resztkę godności, umiał się by pan dzisiaj zachować. Nie, niestety. Jest pan tutaj dzisiaj po raz kolejny i pokazuje swoją po prostu butę, że może pan nic o sprawie nie wiedzieć, a i tak będzie pan procedował. Także już nawet chyba nie musimy być tutaj na ogłoszeniu pańskiego niezaskarżonego najprawdopodobniej postanowienia. Zostałem skazany za przestępstwo, którego nie popełniłem w tym sądzie. Bez dopuszczenia jakichkolwiek dowodów na moją obronę. Kpiono ze mnie. Pan próbował mnie wpakować na ponowne badania psychiatryczne z panem Cezarym Skrzypczakiem, moim obrońcą z urzędu, nie, mia-, nie mając alternatywy, jak rozstrzygnąć sprawę. I pojawił się pan Marcin Myszka, nowy młody sędzia, który uchylił pański hańbiący, yy, hańbiące postanowienie o umieszczeniu mnie w psychuszce w Zdrojach w Szczecinie, w całkowitej izolacji od społeczeństwa, od znajomych, od rodziny. Tak miał przebiegać wasz plan. A z uwagi na to, że uchylił pana przestępcze postanowienie, sam został odsunięty od tej sprawy i wygoniony na banicję do Drawska Pomorskiego. I zajął jego miejsce młody sędzia, inny również tutaj wyznaczony, który procedował po stalinowsku, bez dopuszczenia jakichkolwiek dowodów na moją obronę. Skazał mnie wyrokiem karnym za to, czego nie zrobiłem. Mało tego, działał, jak się okazało, w zmowie przestępczej z panem adwokatem, yy, jak on się nazywa, Mateuszem Nowaczykiem, który, na, na którego wniosek został mi dospawany podczas procedowania jeszcze jeden artykuł, sto dziewięćdziesiąt. Powiedział wprost, że to się stało na wniosek mego obrońcy. Więc miałem pytanie, na czym ta moja obrona polegała. Był to jeden wielki ośmioletni cyrk, farsa procesowa w stylu stalinowskim. Ten właśnie mój proces karny o, o sygnaturze dwa K sto siedemdziesiąt cztery na zero osiem. Hańba tego sądu i również po części pana, panie sędzio. Adwokat Lenart, chociaż mnie wysterował, oszukał, jednak złożył wniosek o umorzenie tej sprawy wbrew mojej woli. A potem, skoro ja zaskarżyłem korzystne dla siebie postanowienie, udowodniono mi, że mogę być skazany w tej sprawie. Dobrotliwy sędzia, który wydał wyrok, stwierdził, że mógłby ewentualnie odstąpić od wykonania kary, gdybym ja przestał publikować na wasz temat, panie sędzio.
W tej sprawie Pan ma jeszcze coś do powiedzenia?
Panie sędzio, tak, i gdyby pan miał godność, by pan się wsłuchał w to, co ja mówię. Jestem ofiarą bezprawia sądowego Rzeczypospolitej Polskiej.
Dwukrotnie w dwuletnim przedziale czasowym w niemal identyczny sposób zostałem pozbawiony całego dorobku życia, zaszczuty jak dziki zwierz z moim synem. I sądy właśnie ten między innymi nie przestrzega żadnych praw. W sprawie o wykroczenie zostałem skazany zaocznie z synem wyrokiem po trzysta złotych. A skoro się odwołałem, podając przyczyny, kieruje się nas na badania psychiatryczne, żeby sprawie ukręcić łeb. Mamy dowody bezsporne, myśmy nie popełnili żadnego wykroczenia, ale tutaj w waszym systemie każdy jest podejrzany. Każdy, kto zapyta sędziego o nieprawidłowości. A nasze wykroczenie właśnie związane jest z, z moją powinnością dziennikarską i z tego powodu spre, spreparowano nam zarzut popełnienia wykroczenia, który nie ma, nie miał miejsca. Mamy wszystko starannie udokumentowane w wersji dźwiękowej i filmowej. I mamy też, jak będzie trzeba, powołam po prostu na to świadków. I to, że pan sędzia dzisiaj w taki sposób tutaj proceduje w sprawie, wymyśla niestworzone historie, świadczy o tym, że nieważne jest, co jest w aktach, ważne, co pan sędzia po prostu w tej sprawie powie. W związku z sprawą, którą pan właśnie prowadził, panie sędzio, zostałem przez policjantów z Komendy Powiatowej Policji dotkliwie skatowany we własnym domu. W obecności mojego chorego syna, wyprowadzony w skarpetach, z bluzką na plecach rozerwaną od szyi aż do pasa. W pozycji głębokiego skłonu zostałem wyprowadzony, dowieziony na pogotowie ratunkowe, żeby lekarz stwierdził moją przydatność do transportu do psychuszki w Miastku. Tak to wszystko wyglądało. Biegli nie dopuścili do wykonania badań obdukcyjnych. Sfałszowali opinię, o czym pan wie. I pan te akta miał w swoim posiadaniu, panie sędzio. Pan nie zrobił nic, żeby dopuścić jakikolwiek dowód do sprawy. Zwłaszcza, że biegli ewidentnie kłamali. Pan nie dopełnił obowiązku służbowego, bo nie zgłosił prokuraturze zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa przez biegłych lekarzy sądowych psychiatrów. Również dotyczy to popełnienia przestępstwa przez yy, policję szczecinecką, pobicia mnie, pozbawienie mojego syna bez opieki, o co zwracałem się do prokuratorów. Rozważałem możliwość dobrowolnego poddania się karze, ale nie mogłem od nich dowiedzieć się, o co jestem oskarżony, panie sędzio.
Czy w tej sprawie ma pan jeszcze coś do powiedzenia?
Panie sędzio, próbuję wytłumaczyć, że niewłaściwy człowiek proceduje po prostu w tej sprawie.
Jeżeli nie ma już pan nic do powiedzenia w tej sprawie, to dziękuję. Czy jeszcze strony chciałyby coś powiedzieć? Pan już wyraził swoje stanowisko, że pan się nie zgadza, że wina orzekł źle.
I panu to nie przeszkadza?
Już pana, już, już pana poinformowałem, że decyzja została podjęta. Nie ja ją podejmowałem.
Czyli pan się uważa za osobę całkowicie kompetentną, tak, panie sędzio?
Tak. Jeżeli nikt nie ma już nic więcej do dodania, zarządzam naradę. Za pięć minut sąd ogłosi postanowienie.
Ogłoszenie postanowienia.
Postanowienie z artykułu czternaście paragraf jeden punkt dwa K P W, artykuł czterysta pięćdziesiąt paragraf jeden K P K w związku z artykułem sto dziewięć paragraf dwa K P W nie uwzględnić zażalenia i zaskarżone zarządzenie z ósmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku utrzymać w mocy.
Ale troszkę głośniej, panie sędzio, nic nie słyszę.
Uzasadnienie. Zarządzeniem z dnia ósmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku zarządzono zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie obwinionych na termin bada-, badania przez biegłego, przez biegłego wyznaczony na dzień dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. W dniu piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku obrońca obwinionych złożył wniosek o uchylenie zarządzenia z dnia ósmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, a w piśmie z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące piętnastego roku złożył zażalenie na wykonane w dniu dziewiętnastego stycznia zatrzymanie i doprowadzenie obwinionych.
Panie sędzio, proszę głośniej, nie, nie dosłyszę.
Obrońca zarzucił nielegalność zatrzymania i doprowadzenia oraz nagminne narzucenie rąk obwinionych.
Panie sędzio, nie dosłyszę, proszę głośniej.
Sąd zważył, co następuje. Zgodnie z artykułem dwadzieścia paragraf trzy Kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia do obwinionego stosuje się odpowiednio artykuł siedemdziesiąt cztery paragraf jeden i dwa Kodeksu postępowania karnego i artykuł siedemdziesiąt pięć Kodeksu postępowania karnego. Zgodnie z artykułem siedemdziesiąt cztery paragraf jeden punkt dwa Kodeksu postępowania karnego obwiniony jest zobowiązany między innymi do poddania się badaniom psychologicznym i psychiatrycznym. Zgodnie z artykułem siedemdziesiąt pięć Kodeksu postępowania, postępowania karnego obwiniony jest zobowiązany stawić się na każde wezwanie w toku postępowania, a w przypadku nieusprawiedliwionego niestawiennictwa można go zatrzymać i sp-, sprowadzić przymusowo. Do postępowania w sprawach o wykroczenie nie stosuje się przepisu z artykułu siedemdziesiąt cztery paragraf trzy a Kodeksu postępowania karnego, który zezwala na zastosowanie siły w celu zmuszenia do dokonania wo-, wobec podejrzanego czynności określonych w artykule siedemdziesiąt cztery paragraf dwa i trzy Kodeksu postępowania karnego. Względem obwinionych zastosowano jedynie zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie związane z uprzednim nieusprawiedliwionym niestawiennictwem obwinionych na wezwanie sądu. Obwinieni nie zaprzeczają, że uprzednio kilkakro-, kilka, kilkakrotnie ignorowali wezwania sądu do stawiennictwa wskazanego jako obowiązkowe. Dlatego zgodnie z artykułem siedemdziesiąt pięć paragraf dwa Kodeksu postępowania karnego w związku z artykułem dwadzieścia paragraf trzy Kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia sąd nakazał ich zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na miejsce czynności zarządzonej przez sąd. Wbrew twierdzeniom obrońcy obwinionych nie doszło do zmuszenia obwinionych do poddania się bada-, badaniom psychiatrycznym.
Czynność zatrzymania i przymusowego doprowadzenia była więc legalna. Podczas wykonywania tej czynności doszło do naruszenia nietykalności cielesnej obwinionych oraz do ich znacznego dyskomfortu. Następstwa wykonania zatrzymania i przymusowego doprowadzenia, doprowadzenia były jednak wywołane zachowaniem samych obwinionych, którzy najpierw nie reagowali na wezwania sądu, a następnie nie poddali się dobrowolnie czynnościom dokonywanym przez funkcjonariuszy policji. Z uwagi na powyższe sąd orzeka w sentencji.
Panie sędzio, kto panu to napisał?
Tego orzeczenia nie służy udowodnić.
Kto, kto panu to napisał, panie Błażewicz?
Sam oczywiście, proszę pana, sobie orzeczenie. Tak?
Wie pan, to jest kolejny pana skandal.
Sentencję może powtórzyć.
Będzie pan naprawdę sławny. Ja, ja zrobię z pana osobę bardzo sławną, panie sędzio.
Odnosząc się do spreparowanych ustaleń notorycznego przestępcy, sędziego Krzysztofa Koczenasza i jego wspólników z togowej ferajny, należy stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, że wszystkie postanowienia wydane przez szwindlerkę Emilię Błażewicz w sprawie Rafała i Mariusza Krzyształowskich nosiły jaskrawe znamiona przestępstwa. Dzięki rozważnemu działaniu pokrzywdzonych udało się pokrzyżować przestępcze plany klicy togowych i milicyjnych zwyrodnialców. W trakcie pacyfikacji Rafał przedzwonił do adwokata Artura Kotyni. Używając funkcji głośno mówiącej swojego telefonu, zrelacjonował mu, co się dzieje w ich mieszkaniu, prosząc o niezwłoczne przybycie. Adwokat jednak nie mógł spełnić jego prośby, ponieważ miał ważną sprawę w koszalińskim sądzie, ale oznajmił funkcjonariuszom, że zlecenie badań psychiatrycznych, jak też nakaz zatrzymania jego klientów są nielegalne. Mimo to milicyjne tłumoki nie odstąpili od realizacji przestępczego zlecenia. Nadal znęcali się nad zatrzymanymi, poniżając ich wyprowadzeniem z mieszkania w kajdankach założonych na ręce wykręcone do tyłu, pomimo iż nie stawiali im żadnego oporu. Zanim ruszyli do wyznaczonego celu, długo trzymali skrępowane ofiary w nieogrzewanej celi obwoźnej, czekając na instrukcję od niezrównoważonego psychicznie pryncypała, komendanta Józefa Hatały, którego powiadomiono o stwierdzeniu przez adwokata Kotyni nielegalności wydanego nakazu zatrzymania. Spolegliwy Hatała wpadł w panikę. Niezwłocznie przekazał pozyskaną informację prezesce Sądu Rejonowego w Wałczu, Małgorzacie Dering-Suskiej, a następnie grzecznie wykonał jej polecenie, wstrzymując swoich żołnierzy od wykonania przestępczego zlecenia Emilii Błażewicz, do czasu zweryfikowania przez prezeskę zarzutów adwokata Kotyni. Kiedy w końcu milicyjna wataha ruszyła z więźniami do miejsca wyznaczonego w nakazie zatrzymania, nieoczekiwanie nastąpiła zmiana scenariusza.
Radiowóz po przejechaniu siedemset pięćdziesiąt metrów nagle zawrócił na rondzie przy ulicy Lipowej w Szczecinku, odwożąc zatrzymanych z powrotem pod ich dom. Przestępcy nie mieli innego wyjścia, ponieważ wyznaczony z urzędu adwokat Artur Kotynia okazał się uczciwym człowiekiem, szanującym prawo, którego argumentów nie mogli zlekceważyć. Cały ten sądowo-policyjny horror został sfilmowany i umieszczony na YouTube. Film nosi tytuł Policyjna pacyfikacja z udziałem włamywacza bandyty Juliusza Gołuńskiego. I chociaż z upublicznionego materiału dowodowego bezspornie wynika, że zatrzymani przez milicję, Rafał i Mariusz, nigdzie nie zostali doprowadzeni, tylko uczestniczyli w bezsensownej krótkiej przejażdżce po mieście. Sędzia Koczenasz miał czelność stworzyć własną wersję zdarzeń i na jej podstawie usankcjonował przestępstwa swojej przyjaciółki Emilii Błażewicz oraz dyspozycyjnych bojówkarzy K P P w Szczecinku. Z premedytacją wydał postanowienie godzące w powagę prawa, które zgodnie z pisemnym pouczeniem załączonym do tego gniota, zostało zaskarżone przez adwokata Artura Kotynię. Ale prezeska Sądu Rejonowego w Wałczu, Małgorzata Dering-Suska, która ma współudział w tuszowaniu rozlicznych przestępstw swoich kolesi po fachu, posiadając pełną wiedzę o przekrętach swojego zastępcy i sędziego Emilii Błażewicz, postanowiła storpedować złożone zażalenie. Znając fakty, stwierdziła cynicznie, że wydane przez Krzysztofa Koczenasza postanowienie jest prawomocne i nie podlega zaskarżeniu. Uczyniła tak pomimo iż Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej gwarantuje każdemu obywatelowi prawo do dwuinstancyjnego sądu. Właściwie to nie ma co się temu dziwić, ponieważ żyjemy w kraju, w którym rządzą zdrajcy, kolaboranci, oszuści i złodzieje, a wymiar sprawiedliwości sprawują notoryczni bezwzględni przestępcy. Ale pokrzywdzeni nie składają broni. Będą dalej walczyć o swoje ludzkie prawa, upubliczniając kolejne dowody zbrodni sądowych. A jeśli zajdzie taka potrzeba, to sprawy wezmą w swoje ręce i sami rozliczą swoich oprawców z doznanych krzywd, stosując biblijne prawa. Oko za oko, ząb za ząb, nie bacząc na konsekwencje. Ripostą na spreparowany Rafałowi i Mariuszowi akt oskarżenia, zarzucający im jakoby w dniu trzeciego września dwa tysiące trzynastego roku, w Wydziale Administracyjnym wszczęli wielką awanturę, która według naocznych świadków sparaliżowała pracę całego sądu, jest film dokumentalny, zatytułowany Zdemaskowana zemsta gangu sędziego Ewy Bajkowskiej-Zielińskiej, prezeski Sądu Rejonowego w Szczecinku. Zapewne po jego upublicznieniu cuchnąca sprawa o wykroczenie instrumentalnie zostanie umorzona i zamieciona pod dywan. Ale pokrzywdzeni wyciągną ją stamtąd, nadając jej dalszy bieg urzędowy.
Złożą kolejne zawiadomienia do prokuratora generalnego o popełnieniu przestępstw przez zorganizowaną grupę przestępczą sędziów, prokuratorów, policjantów, pracowników sądowych, mających współudział w sfabrykowaniu zarzutów oraz niedopełnieniu obowiązków służbowych przez notorycznego oszusta, adwokata Marka Klocka. A jeśli to nie przyniesie pożądanego rezultatu, rozpowszechnią zapis filmowy całego spreparowanego procesu o wykroczenie, opisując i dokumentując jego przebieg na łamach niezależnego czasopisma internetowego Barwy Bezprawia. A naprawdę jest co pokazać. Wszyscy świadkowie oskarżenia koncertowo kłamali, podając do protokołu wykluczające się nawzajem wersje zdarzeń. Krótko mówiąc, farsa procesowa na cztery fajerki. Ubaw popachy. Niedopowiedziane kwestie uściśla treść zażalenia adwokata Artura Kotyni na kuriozalne i niezaskarżalne postanowienie sędziego Krzysztofa Koczenasza.